Hej, tu Czechy ball dzisiaj o podróbach alterna, czemu to nie altern i te tamte. Po pierwsze, altern nie jest kidem, by nie pisał tylko ukreskowane, nie robiłby filmów, że to ja altern, tylko skomunikował się z kimś z ekipy weperów z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Teraz zobaczmy film, który należał do alterna i film jednej z jego podrób.
Odtworzenie Jugosławie. Kto chce do Jugosławią? My.
Więc teraz wiecie, wiem, że jest miliard innych podrób alterna, ale o nich nie będę mówić, bo nic nie mają. Życzę miłego dnia.